A to zestawienie największych, najcięższych, najpojemniejszych ciężarówek. Zaczynamy od firmy, która jest specjalistą w produkowaniu takich bydlaków.
No i nie chodzi wcale o jakiś amerykański czy niemiecki koncern. Jedne z największych ciężarówek produkują Białorusini. No i to oczywiście pod piękną nazwą Białoruskie Zakłady Samochodowe. Belaz siedemdziesiąt pięć tysięcy sześćset to jedna z ich propozycji. Ten klocek ma ponad piętnaście metrów długości i potrafi na siebie załadować trzysta sześćdziesiąt ton. Belaz zrobił jeszcze większą ciężarówkę, ale o niej za chwilę.
A teraz o takiej, która jest wielkości kamienicy i co najlepsze, nawet ją przypomina.
Firma Liebherr stworzyła model T dwieście osiemdziesiąt cztery. Nazwa bardziej pasuje do czołgu, a jeszcze jak dodam, że to Niemcy wyprodukowali, no to to już w ogóle. Ale serio, to nie czołg, a bardziej kamienica. Jest klatka schodowa, jest balkon, a nawet loggia. Koła sięgają powyżej pierwszego piętra, bo mają ponad cztery metry. Żeby wejść do szoferki, trzeba pokonać aż dwadzieścia trzy stopnie. Sam pojazd waży około dwieście pięćdziesiąt ton i jest w stanie załadować blisko czterysta. Żeby rozbujać tego kolosa, potrzebny jest silnik pojemności prawie stu litrów. T dwieście osiemdziesiąt cztery rozpędza się do około pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, a jego bak pomieści ponad pięć tysięcy trzysta litrów paliwa.
A to jak nieduża stacja benzynowa. Kolejny ciężarówkowy olbrzym to Caterpillar.
A dokładnie model siedemset dziewięćdziesiąt siedem B to bardzo popularny pojazd, który parametry ma podobne do wspomnianych przed chwilą ciężarówek. I tu ciekawostka, a nawet dwie. Oczywiście taka ciężarówka jak ten Caterpillar nie może jeździć po drogach, dlatego do klienta dostarczana jest w częściach i na miejscu już składana w całość. Zazwyczaj takie pojazdy trafiają do kopalń odkrywkowych. Model siedemset dziewięćdziesiąt siedem B kosztuje pięć milionów dolarów. I pewnie podobnie trzeba zapłacić za Komatsu dziewięćset osiemdziesiąt E cztery. Japoński producent uznał, że długość wcale nie jest najważniejsza. To szerokość się liczy. Ten Komatsu to najszersza ciężarówka mojego zestawienia. Ma ponad dziesięć metrów, no i nie można jej odmówić urody. Ze wszystkich tych olbrzymów jest chyba najładniejsza.
Ale nie o wygląd nam tutaj chodzi. Tu najważniejsze są tony, litry i konie.
A pod tym względem nie ma sobie równych Belaz siedemdziesiąt pięć tysięcy siedemset sto. To największa ciężarówka na świecie. Jej montaż zajmuje nawet rok. Gigant z Białorusi ma siedemnaście metrów długości, jego masa z załadunkiem to nawet osiemset ton. No i przy tej pełnej pace jest w stanie rozpędzić się do sześćdziesięciu czterech kilometrów na godzinę. Do tego potrzebuje ponad cztery i pół tysiąca koni mechanicznych. To po pierwsze. A po drugie potrzebuje mini tankowca, bo spala pięćset sześćdziesiąt litrów paliwa na godzinę.
I tak się zastanawiam, czy znalazłby się bohater, który mrugnąłby długimi, gdyby dwie takie olbrzymie ciężarówki zaczęły się wyprzedzać na autostradzie.